Skąd pomysł na dzisiejszą metamorfozę?
Żeby zaprosić Ilonę do metamorfozy, bardzo długo zastanawiałam się, czy się zgodzi. I w momencie, kiedy odpowiedziała, że tak, poczułam takie wewnętrzne spełnienie. Ilona jest gdzieś moim marzeniem, które od lat przewijało się razem ze mną w mojej pracy i karierze zawodowej. Jako mała stylistka fryzur, młoda adeptka sztuki fryzjerskiej, pracująca w Warszawie, zawsze towarzyszyłam Ilonie gdzieś w jakichś ekipach czeszących na pokazach mody czy przy sesjach zdjęciowych. Zawsze kiedyś myślałam w ten sposób, że jak kiedyś już się nauczę i będę taka duża i wielka w tym zawodzie, to będę czesała taką Ilonę Felicjańską. Więc Ilona jest takim moim marzeniem. Teraz po dwudziestu latach, gdzie Ilona mówi do mnie, wiesz, ale dwadzieścia lat temu to ja też zaczynałam, poczułam takie wewnętrzne spełnienie, taki spokój i taką ogromną sympatię do samej siebie, do tego, co robiłam. I te Ilony słowa są dla mnie takim podziękowaniem. To znaczy wiem, że to była moja droga, którą wybrałam w życiu, którą szłam i z której dziś jestem dumna. Ja jestem normalną stylistką fryzur, która robiąc program Metamorfozy Gwiazd, pokazuje ludziom, że można spełniać swoje marzenia. Ja absolutnie nie zmieniłam się w żaden sposób po tym programie. W dalszym ciągu jestem sobą, w dalszym ciągu jestem wrażliwa na ludzi, na krzywdę ludzi, na prośby ludzi. W dalszym ciągu jestem stylistką, która strzyże, czesze i spełnia oczekiwania ludzi, każdego z nas, nie tylko gwiazd. I chciałabym, aby wszyscy wiedzieli w dalszym ciągu o tym, że w żaden sposób moje czesanie gwiazd nie kojarzy się z tym, że mi się pokręciło w głowie, czy że ja się zmieniłam, czy to jest jakiś mój nowy sposób na moje życie. Nie, ja spełniam swoje marzenia. Na Ilonę czekałam dwadzieścia lat i dziś z perspektywy czasu wiem, że spełniłam swoje oczekiwania, jestem z siebie dumna. Ilona okazała się czubkiem góry lodowej, o którym zawsze marzyłam. Jestem szczęśliwa. Dziś, kiedy powiedziała do mnie, słuchaj, ja pięknie wyglądam, ja fantastycznie w tym wyglądam, ha, ha, ha. Ja poczułam ulgę, bo przez te dwadzieścia lat zawsze myślałam, kiedy ja będę na takim etapie w moim życiu, w mojej karierze, żeby ktoś taki jak Ilona, czyli międzynarodowa gwiazda, którą ja zawsze postrzegałam jako polską Lindę Ewangelistę, jako osobę, która jedyna w polskim showbiznesie osiągnęła tak dużo.
Jako modelka na poziomie międzynarodowym, bo niestety niewielu się udało osiągnąć taki poziom. Ilona go ma. Jest profesjonalistką w każdym calu. Zawsze było to dla mnie ogromne guru, jeżeli chodzi o show biznes, o show models i o wszystko z tym związane, bo niestety wokół tego moje życie się kręciło. I uważam, że ona jest najlepsza i pierwsza w Polsce. Nie ma takiej osoby. Więc w momencie, kiedy ja już ją teraz dosięgnęłam, spełniłam moje oczekiwania wobec własnej siebie. Osiągnęłam dzisiaj moment, w którym mogę powiedzieć, pamiętajcie wszyscy, że trzeba marzyć, że trzeba dążyć do celów, wyznaczać sobie te poprzeczki i czekać. Po prostu nie jest wszystko w życiu jest od razu, na raz, tylko trzeba na to ciężko pracować i cały czas myśleć o tym, mieć to w głowie i dążyć do celu. Dla mnie największym celem jest w momencie, kiedy gwiazda mówi, rób co chcesz. To jest dla mnie największe spełnienie. Także.
I pani Ilona powiedziała, rób co chcesz i pomaluj mnie na blond?
Ilona zapytała, co chcę zrobić jej na głowie, więc odpowiedziałam, że blond w odcieniu pastelowym plus pasma kolorowe, takie jakie są w tej chwili najbardziej modne w tym sezonie, czyli jasno-niebieskie, jasno-różowe. Ona powiedziała, okej, zrób to, ale pokaż mi tą fryzurę, jak to ma mniej więcej wyglądać. Więc wysłałam jej mailem propozycję. Mówię, okej, zgadzam się. Więc to, że ona mi zaufała, że usiadła i ja mogłam podjąć decyzję, to jest dla mnie największym osiągnięciem życiowym.
Ciężko jest z ciemnego koloru przejść w kolor blond, a tobie udało się bardzo dobrze to zrobić. Jakim sposobem to zrobiłaś?
Tak szybko to nie poszło. Były trzy próby zdejmowania sztucznych pigmentów. Natomiast na szczęście mamy bardzo dobre farby firmy Osmo, które nie niszczą włosów, które można stosować również po chemioterapii, bo są bez parabenów. Dzięki tym farbom zrobiliśmy tutaj efekt rozjaśnionego włosa o praktycznie osiem tonów i włos jest nienaruszony, niezniszczony. Pasma są odbarwione i pokoloryzowane odżywką Crazy Color. No troszkę są crazy, ale takie są w tym sezonie modne. Myślę, że Ilona jest bardzo trendy.
Dlaczego aż taka krótka fryzura?
Takie są modne w tej chwili. Bardzo krótkie tyły, bardzo krótkie boki i długie grzywki, więc Ilona jest takim, powiedziałabym, typowym trendem. Ja chciałam, żeby była modna, ponieważ ona jest zawsze modelką i zawsze ma te fryzury takie modelingowe, czyli jakieś długie, zaczesane do tyłu, a teraz chociaż raz jest modna w modzie fryzjerskiej, także dla mnie to wspaniała reklama, czuję się zaszczycona, że, że poddała się moim zabiegom.
Czy będą następne odsłony projektu Metamorfozy Gwiazd?
Będą. W tej chwili w dalszym ciągu rozmawiamy z kolejnymi gwiazdami, które się zgodzą z nami na tą współpracę. Ja mam jeszcze wiele innych marzeń, także odkryję później.
A jakie są twoje marzenia na tę chwilę?
Na tę chwilę chciałabym być zdrowa dalej. Chciałabym, aby wszyscy moi przyjaciele, którzy uczestniczą ze mną w tych projektach, uczestniczyli w nich dalej. Bardzo bym chciała im pomóc i, i również, żeby oni spełniali się poprzez te projekty ze mną, spełniali swoje marzenia. Chciałabym, aby marka Dorothy stała się marką w całej Polsce bardzo znaną, silną i niepowtarzalną.